Morskie opowieści to historia pary bohaterów, którzy nie mogąc zaciągnąć się na żaden okręt, postanawiają wziąć los we własne ręce i zbudować statek, na którym wyruszą w rejs.
Jest to lekka forma nawiązująca do slapsticku, trochę klaunady, dużo ruchu, prawie bez słów, a więc tutaj uwaga, dzieciaki muszą się troszeczkę wysilić, żeby zrozumieć treść, ale nie jest ona tak bardzo skomplikowana, natomiast w finale jest na pewno morał tej opowieści.
Morskie opowieści to spektakl przygotowany z myślą o najmłodszych, choć i dorośli nie rezygnowali z okazji, by obejrzeć to pierwsze przedstawienie. Pierwsze, bo wieczorem już o 22 wystawiono Fin Amor, spektakl kostiumowy.
Spektakl dzieje się w dobie średniowiecza, aczkolwiek ma swój taki oddech również współczesny, więc będzie i kostiumowo, ale i też z odniesieniem do takiego pojęcia o miłości w ogóle.
Aktorzy poznańskich teatrów, którzy od 20, a niektórzy od 30 lat występują na ulicach, w parkach czy na skwerach, oswajają w ten sposób ludzi z teatrem, udowadniają, że nie jest on dla wybranych.
Teatr na ulicy jest dla każdego, ponieważ nie ma tutaj bariery takiej jakiejś wysokoedukacyjnej. Myślę, że staramy się mówić o ciekawych rzeczach, o często dyskursywnych, powiedziałabym, aczkolwiek forma, w jakiej to przedstawiamy, ona naprawdę nie stawia przed ludźmi barier. To też jesteśmy otwarci na każdego widza, od melomana po po prostu przechodnia, który przypadkiem znajdzie się w naszej przestrzeni.
Aktorzy teatrów ulicznych Łata i Ewolucji Cieni występują w całej Polsce i poza granicami naszego kraju.